Sto lat, sto lat, niech
Niech żyje, żyje nam.
nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz,
Raz, jeszcze raz.
jeszcze raz.
Raz, jeszcze raz.
Niech żyje, żyje nam.
A kto?
To Szol dwa tysiące sześć.
I dwa tysiące pięć!
Jał.
Okej, więc muszę was przeprosić po krótkiej nieobecności na kanale z Movie Star Planet moją Show dwa tysiące sześć i dlatego was bardzo, bardzo serdecznie przepraszam. Tak, wy-, wyszło to z mojego ust, przepraszam. Dobra, więc będziemy dzisiaj robić looki dla przyjaciół. E, I pamiętajcie, e, i pamiętajcie, jutro bal, e, bal, e, ś-, e, latającej świni, czyli przypominam, ubieramy się na różowo, bawimy się od siedemnastej do dwudziestej trzydzieści.
O, ja też tak.
W ciągu siedemnastej do osiemnastej, no, bo to trwa bardzo długo.
Ej, to ja mogę być.
E, I przypominam o konkursie, kto najlepiej się ubierze na różowo, kto będzie miał najwięcej rzeczy różowych, ten wygra ze mną, e, ileś jedenasty filmik, e, potem drugie miejsce dwunasty i trzecie miejsce trzynaste. E, zapraszamy wszystkich.
Aha.
Zgłosiły się do mnie pięć osób, więc bardzo fajnie, że mi...
A policzyłaś mnie?
E, tak, e, no to wtedy będzie sześć. E, I bardzo Wam serdecznie dziękuję, że w ogóle mnie oglądacie, że w ogóle mnie słuchacie i że w ogóle oglądacie te nie tylko filmy Movie Star Planet. Też, e, i napiszcie mi, czy będziecie chcieli, e, ten, czy będziecie chcieli w ogóle tą serię same quizy. E,
Same quizy, Jula. Nie same quizy, tylko same quizy.
Mala, Mala, Monisia zero zero pięć pięć, którą serdecznie pozdrawiam, ona, ona film wymyśliła. Przepraszam.
Ale co?
E, dobra, przypominam.
Nie mam różowych spodni. Jula!
No to sobie kup.
To nie ubieram spodni.
Dobra, więc robimy look, e, Mal, e, Szol dwa tysiące pięć.
Dobrze, to tak.
Robimy looka.
A ja zrobię Show dwa tysiące sześć.
Ta.
Elo, mój kanał to już na Show dwa tysiące sześć. Zapraszam w każdy piątek na bal latającej świni. Zapraszam od siedemnastej do dwudziestej. Nie wiem ile.
Do pokoju Szol dwa tysiące sześć.
Ja przeczytałam to, co masz na profilu napisane.
Aha, ja myślałam, że już się żegnasz. Aha. Tylko mi się nie zmieściło trzydzieści.
Właśnie wiem. To na pewno muszę ci włosy wybrać. A masz tych włosów mało.
No. Mam takie jedne z...
Tata, jutro jadę w piżamce do szkoły.
Idziesz.
Tak.
O, te.
I w kapciach jadę.
Ja też w kapciach.
Hihi. Będziemy spały.
I tak. To... Nie, to warkoczyk nie może być.
Zrobię ci luka.
Ale dobra. No właśnie ja ci robię, nie?
Super, bo ja dzisiaj miałam tak, taki pomysł, żeby zrobić lukę. Mala, a, a ty się ubrałaś jak ja chciałam wtedy? A nie. Nie. A, dobra. Bo mi się podobają te buty, co można sobie. Czyli Mala, yy, Mala, możesz być blondynką.
Teraz to, co mam na sobie? No.
Yy, tak, i mówię, że można być blondynką i nie wolno mieć... Yy, może być sam blond bez żadnych pasemek. Czyli możesz...
Ale to nie mogę ubrać mojego warkocza. To czekaj, to ja poprawię luka. Mojego.
Ale na ten... Ym, możesz mieć blond włosy. Bo takie świnie czasami mają te włosy.
No wiem, to ja muszę tylko zmienić luki na bal. Ten, ja muszę tylko, to ja sobie muszę dodać ten, włosy. I dodaję te. Albo te. Ej, w tych.
Mala, i jak masz, to możesz...
W tych
O, masz! Możesz przyjść w takiej fa- fajnej czapce i też możecie przyjść w takiej fajnej czapce imprezowej, takiej...
Ok. Ok. Ja mam taką swoją z uszami.
No kurde, ale którą wybrać? Dobra, to tą z uszami możesz.
No, ubrałam tą z uszami, nie?
A kiedy ta twoja koleżanka przyjedzie?
Klej. No.
Mala,
No.
abyś, abyś mi pożyczyła kilka rzeczy na, na tą imprezę, a potem ja bym ci ją oddała. Te do pokoju, bo ja, bo ja mam straszny pokój, a ja nie chcę, żeby, wiesz, było...
Ja nie mam też żadnych właśnie rzeczy. Tylko mam świnkę.
Mala, a jak myślisz, w pokoju dziennym lepiej zrobić, czy w pokoju imprez? To jest,
Chyba w pokoju imprez, jeśli to ma być impreza.
to jest bal.
No to bal. Dobra. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania. I zapraszam na ten bal, co będzie jutro o siedemnastej czy osiemnastej, nie pamiętam. O której?
siedemnastej do dwudziestej trzydzieści.
Tak, no to dziękuję za oglądanie i zapraszam do siedemnastego odcinka, który będzie za chwilę. To pa!
A y, czy chciałam dodać, że w sobotę organizuję fajny bal, na które
No. Jula, a ja już nie nagrywam.
wiem, y, ale mówię do swojego kanału.
Aha.
Y, organizuję w sobotę taki, nie wiem jakby to opisać, bal, że trzeba się przebrać za jakieś zwierzątko, bo moje zwierzątko będzie miało drugi level i dlatego was serdecznie zapraszam. Yy, I moje zwierzątko.
Ej!
I trzeba będzie...
To ja, a mogę też powiedzieć o swoim balu, który robię?
No, możesz powiedzieć.
Yy, robię za chwilę, za chwilę, robię bal, na którym można mnie spotkać. Ja mogę dać o wybranej przez siebie osobie autograf i będę mogła z jedną osobą pisać. Robię konkurs i konkurs będzie w opisie w moim filmie w siedemnastym odcinku. To pa!
Ja też dam, ja też dam linki do kanału Shell dwa tysiące sześć i y, pięć i powiem tam w szczegółach różne te bale, co mam w pomyśle. I do zobaczenia. I pamiętajcie, jut-, w sobotę bawimy się cały dzień. E, Nie, bawimy się od, od osiemnastej do godziny dwudziestej. Przepraszam, że tak krótko, ale w sobotę będzie trochę krótki film. Nie obiecuję, że będę.
A ja o dziewiętnastej trzydzieści będzie ta impra moja, nie? Za chwilę.
E, dobra. Ja nie wiem, czy ja będę, ale okej.
dziewiętnaście.
E, więc serdecznie zapraszam. Powiem jeszcze, dam, dam linki do mojego Facebooka, Instagrama i Snapa, którego sobie właśnie założyłam.
Dlaczego?
E, I, i dam do fanpage'a,
O, też sobie...
którego sobie też właśnie ustawiłam. I zapraszam do lajkowania, subskrybowania. I w następnym odcinku będziemy tworzyć klub, do którego serdecznie zapraszam. I będziemy... Yy, I jutro będziemy bal... Yy, jutro będzie bal yy, latającej świni, czyli jeszcze raz trzeba się przebrać yy, na różowo. Włosy mogą być blond, można mieć uszy. W sobotę bawimy się od godziny osiemnastej do godziny dwudziestej, może trzydzieści, czterdzieści, coś w tym stylu. I świętujemy urodziny subskrypcji. Tak, tak się nazywa moje zwierzątko.
Tak?
I właśnie subskrybujcie subskrypcję, subs-, subskrybujcie mój kanałek. No patrzcie, jak ona się cudnie...
Subskrybujcie subskrypcję?
Tak, bo ona się nazywa subskrypcja. Więc jest już godzina dziewiętnasta i to jest znak, że muszę kończyć ten odcinek. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.